Jest to mecz o 6 punktów, bo przeciwnik, który jest w tabeli przed nami i wygrywając to spotkanie na pewno dałoby nam to po pierwsze dużo pewności siebie, a po drugie zbliżylibyśmy się do tych do punktów, które przy kolejnym remisie czy meczu wygranym, przy jakimkolwiek potknięciu się ŁKS-u dałoby nam możliwość wyprzedzenia tego zespołu i w tej chwili mamy tych punktów 4. Wygrywając to wiadomo, że jest jeden punkt i tutaj różnicy i tutaj absolutnie mielibyśmy duży handicap na przyszłość, ale myślę, że podobnie jak ŁKS, który ma bardzo wysoko zawieszoną poprzeczkę, tak jak i my, oni mają bardzo dobrą drużynę, bardzo silną, grają o awans, podobnie jak my i myślę, że łatwo skóry nie oddają. Ja też myślę, że awans nie robi się z zespołami, które są przed nami, albo można powiedzieć, że na równi, ale tak naprawdę te mecze, no, ten awans upragniony robi się w tych meczach z tymi słabszymi drużynami. Tutaj na pewno nie potrzeba nikogo mobilizować na te spotkanie z naszych chłopaków. Wiemy, jaka jest kategoria tego meczu i zrobimy wszystko, żeby to spotkanie wygrać. Mamy na pewno swój styl grania i nie będziemy tutaj nic zmieniać. Chcemy grać na skróconym polu, bardzo zawężonym, bardzo agresywnie, myślę, że <laughs> nawet wysokim pressingiem, ale scenariusze mogą być tego spotkania różne i na pewno jesteśmy przygotowani na wszystkie ewentualne potknięcia, na jakieś straty bramek. Myślę, że tutaj trener Brosz, tak jak w poprzednim spotkaniu z Katowicami, zrobi wszystko, żeby ten mecz zakończył się naszym zwycięstwem. No, myślę, że zagraliśmy naprawdę bardzo dobre spotkanie z GKS-em Katowice i pokazaliśmy, że można dobrze grać w piłkę. Pomimo tego, że zabrakło bramek, to myślę, że właśnie w tym spotkaniu gra mogła być taka sama, a na pewno należy poprawić skuteczność i tutaj w tym tygodniu pracujemy, czy pracowaliśmy nad tymi elementami i myślę, że jak będziemy skuteczniejsi w tym meczu, no to po prostu ten mecz wygramy.